Witajcie wszystkim. Dzisiaj będę śpiewał. Nie, Fabianka? O, dobra. Nie wiem, ale to przez psychofanka, nie Fabianka, dobra. Dzisiaj będziemy śpiewać. No. Bo zapomniałem Kamilowi powiedzieć, że to jest psychofanka. Dobra, no to zaraz będziemy śpiewać. 3, 2, 1. Dobra, napiszę już, że śpiewam. Start. Dzwoni papuga. Nikt tu nie puka, a bardzo fajna też bardzo sztuka. Dzwoni papuga. Nikt tu nie puka, albo też fajna też sztuka. Idę do hajsu, mam już hajs, mam same krosy rozdaję. To jest moja sztuka, bardzo fajna. I bardzo też fajna sztuka. Dzwoni papuga. Nikt tu nie puka, albo też bardzo fajna też sztuka. Dzwoni papuga. Nikt tu nie puka, albo też fajna też sztuka. Mój stary jest, wziął wódkę i pije nadal też sztukę. On tam sprawdza notesy, co on chce od niego. Właśnie on też te notesy Squid Game ciągle gram, bo takie sram. Dzwoni papuga, nikt tu nie puka, albo też fajna też sztuka. Dzwoni papuga, nikt tu nie puka, albo też fajna, też to sama sztuka. Przyszedł do mnie gość, policjant, powiedział do mnie: dawaj milion hajsu. Nie miałem hajsu, więc wziął mnie do Squid Game bez powodu. To była trudna gra, byłem liderem, wszystko się złożyło, dostałem milion hajsu. Co się stało, że normalnie zostałem liderem? Dzwoni papuga, nikt tu nie puka, albo też fajna, też to sama sztuka. Dzwoni papuga, nikt tu nie puka, albo też fajna, to sama sztuka.